Ogród Botaniczny w Rio de Janeiro, Jardim Botanico. W samym centrum miasta w Rio de Janeiro znajduje się spokojna i piękna okolica zwana Jardim Botanico. Znajduje się ona na granicy laguny Rodrigo de Freitas i lasu Tijuca u podnóża Corcovado. Ogród, o którym mówimy, ogród botaniczny, ma łącznie 540 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Uprawiane jest w nim ponad 3,5 tysiąca różnych rodzimych i egzotycznych, pochodzących z całego świata roślin. Jego symbolem jest palma cesarska, posadzona przy głównym wejściu. Ogród botaniczny został zbudowany na polecenie księcia regenta Portugalii Dom João w 1808 roku.
Reklama.
Tutaj było centrum dowodzenia całym kontynentem. To 20 lat temu było przykryte ziemią. Jakie trzeba mieć narzędzie?
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Masz firmę? Organizujesz wydarzenie? A może chcesz, żeby więcej ludzi usłyszało o Twojej marce? PP-TV, Twoja telewizja, Twoja reklama, Twoja przyszłość. Dołącz do nas i pokaż się światu.
Reklama.
Znajduje się to ogród z sukulentami, a na wielu skalniakach wylegują się większe i mniejsze jaszczurki. Spacerując po parku widziałam dwa ogromne korytarze cesarskich palm, które są symbolem parku. Aleja ta nazwana jest Aleją Barbosa Rodrigueza i szczyci się piękną fontanną wykonaną w Anglii w XIX wieku. Przy okazji jest jednym z najczęściej fotografowanych miejsc w Rio po posągu Chrystusa i głowie cukru. W dwóch stawach zamieszkałych przez karpie wyróżniają się kwiaty lotosu. Zobaczymy tu olbrzymie bananowce, dużo, dużo bambusów. Z całą pewnością jest to miejsce godne zobaczenia. Zapraszam do Jardim Botanico w Rio de Janeiro.